Cześć, kłania się Piotrek. Dzięki, że odwiedziliście nas w Poznaniu podczas P G A. Zmontowaliśmy taki dosyć krótki filmik. Pamiętajcie kliknąć subskrybuj. Mam nadzieję, że widzimy się w Katowicach. No i miłego oglądania.
No.
Wiesz, że ja z tym muszę się pobawić, bo mnie to...
Pobaw się.
Bo mnie to drażni, to ma być.
Ile to się jeszcze siedzimy teraz? trzydzieści. Będę musiał ładowarkę od Huberta wziąć.
No.
Gotowy? Czas start.
No już tu stracę dużo. Jeszcze zasilanie procesora mi zostało.
Na bogato dwóch fotografów na stoisku.
To samo cały czas.